Cześć, tu Franek. Dzisiaj zagramy sobie w grę FIFA 14 Ultimate Team i będziemy sobie otwierali paczki za 15 tysięcy, ponieważ jeśli gracie w tą grę i wiecie, mamy teraz graczy Team of the Season. A więc otwieramy pierwszą paczkę, ja otwieram te za 15 tysięcy. W dzisiejszym odcinku mamy tutaj 24 items, 20 gold i 7 rare. No niestety, przepraszam bardzo, mam jedną kartę New Items nie przerzuconą nigdzie i muszę ją gdzieś wyrzucić, wywalę na Storing Club szybko. I dalej wchodzimy w 100 i kupujemy paczkę jeszcze raz. A więc 15 tysięcy. Ok. A więc dobrze, teraz otwieramy tą paczkę i uwaga, ja zamknę oczy. Uwaga, co trafiamy i trafiamy, uwaga, no słabiutko. Słabiutko, nawet nie ma żadnej 80. Jak Cleverley. O kurde, to pewnie nawet nie jest warte kilka tysięcy. Masakra. Dobrze, a więc będę wszystko robił w Storing Club. Zaraz otworzymy sobie kolejną paczkę. Mam nadzieję, że będzie coś lepszego. Mamy nadzieję oczywiście na to, te najlepsze, czyli Rooneya, DG albo De Rossiego. Dobra, tego szybko wystawię na aukcję od 200. No i teraz dalej wchodzimy do sklepu i kupujemy kolejną paczkę. Czemu właśnie tutaj w tych paczkach jest akurat ograniczenie, można tylko ich kupić 10. No i uwaga, trafiamy jacie, Rondon. Rondon, nawet nie wiem, kto to jest, mam nadzieję, że nie jest taki tani aż. Co tu jeszcze mamy? Koszulka jakaś. Znaczy KS Monaco, złoci gracze, byle jacy. 77, kurde. No dobrze, a więc teraz no zaraz kupujemy kolejną paczkę. Tutaj nie trafiliśmy znowu nic ciekawego. Ten Rondon ma też słabe statystyki raczej. No wszystko wysyłamy do klubu. Raul Garcia na powtórce. Quick sell robimy. Ok. Kolejna, trzecia paczka. No jakiegoś totsa bym chciał, jakiegoś totsa na w końcu. Na razie nie trafiłem jeszcze ani jednego. No dobrze, i uwagę, otwieramy. Ja zamykam oczy znowu. I trafiamy, uwaga.
Nic. Znowu nic. 2 razy 78. Kurde. Majcon i Gips. A poza tym nie ma nikogo znowu. Co teraz muszę z nimi robić? Wszystko chyba do klubu pójdzie. No dobra. Zaraz otworzymy sobie jeszcze ostatnią. I teraz Majcon. Majcon, nie wiem, do czego może się nam przydać. Wysyłamy wszystko do klubu, potem coś z nimi tam porobię. Kolejny duplikat. Dobrze, a więc otwieramy już ostatnią. Sklep, ostatnia już na tym filmie. 15 tysięcy. No i uwaga, zamykam oczy. Mamy, uwaga. O kurde. Nic. Dwie osiemdziesiątki i to mega cienkie. Jakiś ja gracz rare srebrny. Dwie byle jakie osiemdziesiątki. Kurde, no niestety nie trafiliśmy w nic w tym pack openingu, a nawet nie trafiliśmy <laughs> żadnego gracza rare ponad 80, a więc masakra. Totalna masakra. Nie wiem, czy będę coś jeszcze otwierał z tych paczek. Będę jeszcze na pewno, nie wiem, czy będę nagrywał. Dobrze, to zaraz kończymy cały ten odcinek. Wysyłam wszystko do klubu. Aż 4 te duplikaty, chyba wszystko trzeba quicksellować. Dobra. Co by tu z nimi zrobić?